Uruchom to Ferrari, a jest twoje. Milioner poniża czarnego pracownika, nie wiedząc, co nadchodzi. Warszawskie słońce paliło niemilosiernie tego sierpniowego popołudnia, a upał odbijał się od asfaltu, tworząc miraże na horyzoncie. W ekskluzywnej dzielnicy Mokotów, gdzie luksusowe wille sąsiadowały z prestiżowymi apartamentowcami, znajdował się salon samochodowy Premium Motors. Miejsce, gdzie sprzedawano najdroższe samochody w Polsce. Ferrari, Lamborghini, Rolls-Royce, Bentley, marki, które dla większości Polaków były tylko marzeniem, tutaj stały w klimatyzowanych showroomach, czekając na bogatych nabywców. Wnętrze salonu było imponujące. Wysokie sufity, marmurowe podłogi, ogromne szklane ściany, przez które wpadało naturalne światło. Samochody stały jak dzieła sztuki, każdy w swoim własnym wydzielonym miejscu, podświetlony profesjonalnym oświetleniem. W powietrzu unosił się zapach skóry, nowych opon i dezodorantu o zapachu drewna cedrowego. Przy biurkach siedziało kilku sprzedawców w eleganckich garniturach, przeglądających dokumenty lub rozmawiających przez telefon z potencjalnymi klientami. W głębi salonu, przy strefie serwisowej, pracował Marcus Johnson. Miał 35 lat, ciemną skórę, atletyczną budowę i spokojne, inteligentne oczy. Był mechanikiem samochodowym, jednym z najlepszych w Warszawie, choć niewiele osób o tym wiedziało. Marcus pochodził z Nigerii. Przyjechał do Polski 10 lat temu, by studiować inżynierię mechaniczną na Politechnice Warszawskiej. Po studiach został, zakochując się w tym kraju, jego kulturze, ludziach. Poznał polską kobietę, Agatę, pobrali się, mieli córkę. Życie układało się dobrze. Marcus pracował w Premium Motors od 3 lat. Był odpowiedzialny za serwis najdroższych samochodów Ferrari, Lamborghini, ekskluzywnych modeli, które wymagały specjalistycznej wiedzy i niezwykłych umiejętności. Jego ręce były złote. Potrafił zdiagnozować problem po dźwięku silnika, naprawić skomplikowane systemy elektroniczne, przeprowadzić perfekcyjny tuning. Właściciel salonu, pan Tomasz Wiśniewski, bardzo go cenił, choć publicznie rzadko to okazywał. W końcu Marcus był tylko mechanikiem, pracownikiem fizycznym, podczas gdy prawdziwe pieniądze zarabiali sprzedawcy na prowizjach od milionowych transakcji.
Tego popołudnia Markus pracował pod maską czerwonego Ferrari 488 GTB, sprawdzając układ chłodzenia. Miał na sobie granatowy kombinezon roboczy z logo salonu. Jego ręce były lekko pobrudzone smarem. Był skoncentrowany na pracy, kiedy usłyszał głośny śmiech i rozmowy dochodzące z głównej części salonu. Nie zwrócił na to uwagi. Często zdarzało się, że bogaci klienci przychodzili, głośno rozmawiali, chwalili się swoimi zakupami, ale ten głos był szczególnie donośny, arogancki. Markus mimowolnie spojrzał w kierunku showroomu. Przez szklane drzwi widział grupę mężczyzn, około 5 osób, wszyscy w drogich garniturach, z zegarkami, które kosztowały więcej niż roczna pensja przeciętnego Polaka. W centrum grupy stał mężczyzna około 40-letni, z zaczesanymi do tyłu włosami, opalony, z aroganckim uśmiechem na twarzy. To był Krzysztof Nowak, znany warszawski deweloper, jeden z najbogatszych ludzi w mieście. Jego firma budowała luksusowe apartamentowce, centra handlowe, hotele. Jego majątek szacowano na setki milionów złotych. Krzysztof był również znany z innego, z arogancji, pychy i lekceważącego stosunku do ludzi, których uważał za niżej stojących. Traktował pracowników jak niewolników, klientów jak petentów, a wszystkich wokół jak statystów w jego wielkim przedstawieniu sukcesu. „Gdzie jest najnowsze Ferrari?” krzyknął Krzysztof do jednego ze sprzedawców. „Słyszałem, że dostaliście SF90 Stradale. Chcę je zobaczyć.” Sprzedawca, młody mężczyzna o imieniu Paweł, natychmiast poderwał się z krzesła. „Oczywiście, panie Nowak, proszę za mną. To absolutne cacko, hybryd plug-in, 1000 koń mechanicznych, od 0 do 100 w 2,5 sekundy. Grupa ruszyła w kierunku tylnej części salonu, gdzie w oddzielnym klimatyzowanym pomieszczeniu stało najnowsze Ferrari, oszałamiający samochód w kolorze Rosso Corsa, czerwieni tak intensywnej, że wydawała się świecić. Cena? 3 miliony złotych. Dla Krzysztofa to było jak kieszonkowe. Markus był akurat przy swoim Ferrari, gdy grupa weszła do pomieszczenia. Podniósł wzrok, ich spojrzenia się spotkały. Krzysztof zmarszczył brwi, patrząc na czarnoskórego mężczyznę w roboczym kombinezonie, brudzącego sobie ręce przy jego ulubionym samochodzie. „Co on tutaj robi?” zapytał Krzysztof z pogardą, wskazując na Markusa. Paweł zawahał się. „To jest Markus, nasz główny mechanik. Pracuje przy…” „Nie pytałem o jego życiorys”, przerwał mu Krzysztof. „Pytałem, co robi przy tym samochodzie. Wygląda, jakby mógł go ukraść.”
W sali zapadła niezręczna cisza. Koledzy Krzysztofa parsknęli śmiechem, choć było w tym więcej nerwowości niż prawdziwej rozrywki. Paweł nie wiedział, co powiedzieć. Markus poczuł znajome ukłucie. Nie pierwszy raz spotykał się z rasizmem, z uprzedzeniami, ale nigdy się do tego nie przyzwyczaił. Pracuję tutaj, powiedział Markus spokojnie po polsku. Jego akcent był ledwo słyszalny po 10 latach w Polsce. Jestem mechanikiem, naprawiam te samochody. Krzysztof podszedł bliżej, oceniając Markusa od stóp do głów. Mechanikiem, serio? Ferrari zatrudnia teraz każdego, kto umie trzymać klucz francuski? Nie pracuję dla Ferrari, odpowiedział Markus, zachowując spokój mimo rosnącej irytacji. Pracuję dla tego salonu. Mam dyplom inżyniera mechanika i 10-letnie doświadczenie z samochodami sportowymi. Dyplom, powtórzył Krzysztof z ironią. Kupiony gdzieś w Afryce, tak? Wiesz, widziałem już takich jak ty. Przychodzicie tutaj, udajecie, że macie kwalifikacje, a potem psujecie rzeczy wartościowe. Markus zacisnął szczęki. Każda komórka w jego ciele krzyczała, żeby odpowiedzieć, żeby pokazać temu aroganckiemu człowiekowi jego miejsce. Ale wiedział, że jeśli wybuchnie, to on straci pracę, nie Krzysztof. Taka była rzeczywistość. Panie Nowak, interweniował Paweł nerwowo, może zobaczymy SF90? Jest naprawdę niesamowite. Ale Krzysztof był już w swoim żywiole. Uwielbał poniżać ludzi, pokazywać swoją wyższość. I teraz miał idealną ofiarę, czarnoskórego imigranta, który nie mógł się obronić bez utraty pracy. Wiesz co? Powiedział Krzysztof, podchodząc do SF90. Zrobię ci propozycję. Widzisz to Ferrari? Warte 3 miliony. Założę się, że nigdy w życiu nie siedziałeś w czymś takim. Pewnie twój cały majątek to może kilka tysięcy złotych, co? Markus milczał, jego twarz była kamienna. Więc oto moja oferta, kontynuował Krzysztof, wyraźnie bawiąc się sytuacją. Jeśli potrafisz uruchomić to Ferrari, po prostu uruchomić, nie prowadzić, nie jeździć, tylko sprawić, żeby silnik zapalił, to daję ci ten samochód. Tak po prostu. 3 miliony złotych, twoje. Jego koledzy parsknęli śmiechem. To była oczywista kpina. Nowoczesne Ferrari miały skomplikowane systemy zabezpieczeń, elektroniczne klucze, procedury startowe. Bez właściwego klucza i kodu nie dało się ich uruchomić. Krzysztof wiedział o tym doskonale. To była po prostu kolejna metoda upokorzenia. Markus spojrzał na Krzysztofa, potem na samochód.
W jego oczach pojawiło się coś. Nie złość, nie frustracja, ale coś innego. Pewność siebie. Wiedza. Na serio? Zapytał Markus. Jeśli uruchomię ten samochód, będzie mój. Krzysztof rozśmiał się głośno. Absolutnie, przy świadkach. Jeśli jakoś cudem zdołasz uruchomić SF90 bez kluczyka, jest twój. Ale gdy się nie uda, co jest oczywiste, chcę, żebyś przeprosił mnie publicznie za marnowanie mojego czasu i wyszedł z tego salonu. Umowa? Paweł próbował interweniować. Panie Nowak, to naprawdę nie jest... Cisza, warknął Krzysztof. Pytam go, nie ciebie. No co, mechaniku, przyjmujesz wyzwanie? Markus stał przez moment w milczeniu. Wiedział, że to pułapka, wiedział, że Krzysztof chce go upokorzyć, ale wiedział też coś, czego Krzysztof nie wiedział. Coś, co mogło zmienić wszystko. Przyjmuję, powiedział Markus spokojnie. Napisz w komentarzach, skąd nas oglądasz. Ciekawi nas, gdzie są nasi widzowie. Krzysztof uśmiechnął się triumfalnie. Doskonale, panowie, jesteście świadkami. Ten człowiek właśnie zgodził się na niemożliwe. Zobaczmy, jak się ośmieszy. Markus podszedł do SF90. Samochód był absolutnym arcydziełem inżynierii. Sportowe, agresywne linie, ogromne wloty powietrza, tylne skrzydło, które wyglądało jak z bolidu F1. Był to pierwszy seryjny plug-in hybrid Ferrari łączący silnik V8 z trzema silnikami elektrycznymi, osiągający moc 1000 koni mechanicznych. Krzysztof i jego przyjaciele stali z założonymi rękami, uśmiechając się pobłażliwie. Paweł wyglądał na zmartwionego, ale nie mógł nic zrobić. To był klient VIP, człowiek, który kupował samochody za miliony. Jego słowo było prawem. Markus obszedł samochód dookoła, sprawdzając go z profesjonalną uwagą. Potem stanął przy drzwiach kierowcy. Były zamknięte oczywiście. Ale Markus wyciągnął z kieszeni kombinezonu mały elektroniczny podzespół. Urządzenie diagnostyczne, które mechanicy używają do sprawdzania systemów w samochodach. Co on robi? Zapytał jeden z przyjaciół Krzysztofa. Nie mam pojęcia, odpowiedział Krzysztof z rozbawieniem. Pewnie próbuje włamać się do samochodu za pomocą jakiejś chińskiej podróbki. Ale Markus wiedział dokładnie, co robi. Przez ostatnie 3 lata pracował z dziesiątkami Ferrari. Znał ich systemy od podszewki. Wiedział, że SF90 miało tryb serwisowy, ukryty kod, który pozwalał mechanikom testować samochód bez kluczyka właściciela. Był to zabezpieczenie dla autoryzowanych serwisów. I Markus, pracując w autoryzowanym salonie, miał dostęp do tych kodów. Podłączył urządzenie diagnostyczne do portu OBD2 pod deską rozdzielczą.
Wszedł do samochodu przez przednią szybę, która była lekko uchylona dla wentylacji. Kilka szybkich ruchów, wpisanie sekwencji, bypass systemów zabezpieczeń przez tryb serwisowy. Nagle światła wewnątrz samochodu zapaliły się, ekrany multimedialne ożyły. Krzysztof przestał się uśmiechać. Markus usiadł na miejscu kierowcy. Dotknął przycisku startowego. Przez chwilę nic się nie działo. Krzysztof zaczął się znowu uśmiechać, ale przedwcześnie. Sekundę później silnik V8 ożył z głośnym, gardłowym rykiem. Dźwięk był niesamowity, głęboki, potężny, muzyczny. 1000 koni mechanicznych budziło się do życia. Cisza w pomieszczeniu była absolutna. Wszyscy patrzyli z niedowierzaniem. Krzysztof stał z otwartymi ustami, jego twarz najpierw zbladła, potem zaczerwienieniała. Markus wyłączył silnik i wyszedł z samochodu. Spojrzał prosto w oczy Krzysztofa. Silnik działa, powiedział spokojnie. Zgodnie z umową samochód jest mój. Krzysztof wybuchnął. To niemożliwe, ty włamałeś się do samochodu, to jest kradzież. Wezwę policję. To nie jest kradzież, odpowiedział Markus. Jego głos wciąż spokojny, ale teraz z nutką stali. Użyłem legalnego trybu serwisowego, do którego jako autoryzowany mechanik mam dostęp. Nie uszkodziłem samochodu, nie złamałem żadnego prawa. Po prostu zrobiłem to, o co pan prosił. Uruchomiłem silnik. Paweł stał w szoku, ale powoli zaczynał się uśmiechać. Inni pracownicy salonu, którzy przyszli zobaczyć, co się dzieje, również zaczynali patrzeć na Markusa z podziwem. To była umowa, dodał Markus. Przy świadkach pan powiedział, jeśli uruchomię samochód, jest mój. Uruchomiłem. Więc zgodnie z pana słowem SF90 należy teraz do mnie. Krzysztof był wściekły. Słuchaj, ty, zaczął, jego głos był pełen jadu. W tym momencie z tylnego biura wyszedł właściciel salonu, Tomasz Wiśniewski. Był to mężczyzna po 60, elegancki, z siwymi włosami i przenikliwym spojrzeniem biznesmena, który zbudował swoje imperium od zera. Usłyszał zamieszanie i przyszedł sprawdzić. Co się tutaj dzieje? Zapytał stanowczo. Krzysztof natychmiast zmienił ton. Tomasz, dobrze, że jesteś. Ten twój pracownik właśnie próbował ukraść moje Ferrari. To nieprawda, odpowiedział Markus spokojnie, patrząc na właściciela. Pan Nowak zaproponował mi zakład. Powiedział, że jeśli uruchomię SF90 bez kluczyka, samochód będzie mój. Przyjąłem wyzwanie i wygrałem. Teraz odmawia dotrzymania słowa.
Tomasz spojrzał na Krzysztofa, potem na Markusa, potem na zebranych świadków. To prawda? Zapytał Pawła. Paweł skinął głową. Tak, panie prezesie, pan Nowak rzeczywiście zaproponował ten zakład. Przy wszystkich. A Markus... Cóż, Markus faktycznie uruchomił samochód. Tomasz zmarszczył brwi. Znał Krzysztofa od lat. Wiedział, że to był arogancki, nieprzyjemny człowiek, ale również bardzo bogaty klient, który przez lata kupił w tym salonie samochody warte łącznie ponad 10 milionów złotych. Krzysztof, powiedział Tomasz ostrożnie, czy to prawda? Zaproponowałeś taki zakład? To był żart, krzyknął Krzysztof. Nie myślałem poważnie. Każdy normalny człowiek by to zrozumiał. No ale pan powiedział to przy świadkach, odezwał się Markus. I ja potraktowałem to poważnie. Zgodnie z polskim prawem ustna umowa przy świadkach jest wiążąca. Jeśli pan odmawia dotrzymania słowa, mogę pociągnąć pana do sądu i wygrać. Krzysztof patrzył na Markusa z czystą nienawiścią. Ty... Zacisnął pięści. Myślisz, że możesz mnie pokonać w sądzie? Mam najlepszych prawników w Polsce. A ja mam prawdę i świadków, odpowiedział Markus. I coś jeszcze, nagranie. Wszyscy spojrzeli na niego zaskoczeni. Markus wskazał na sufit. Ten salon ma system monitoringu. Kamery nagrywają wszystko. Pana propozycję, moją akceptację, cały zakład. Wszystko jest na taśmie. Tomasz spojrzał w górę, potem z powrotem na Markusa. Faktycznie dyskretne kamery bezpieczeństwa były wszędzie. Nagrywały każdą interakcję, każdą transakcję. To była standardowa procedura w salonie sprzedającym samochody warte miliony. Krzysztof zbladł. Zdał sobie sprawę, że został złapany w pułapkę własnej arogancji. Jeśli ta historia was wciągnęła, zostawcie lajka i zasubskrybujcie kanał, żeby nie przegapić kolejnych niesamowitych opowieści. Tomasz westchnął ciężko. Był w trudnej sytuacji. Z jednej strony Markus miał rację. Zakład był uczciwy, wygrany zgodnie z zasadami. Z drugiej strony Krzysztof był ważnym klientem, ale Tomasz był też człowiekiem honoru. Budował swoją firmę na uczciwości, na słowie danym klientom i pracownikom. Krzysztof, powiedział w końcu, przykro mi, ale Markus ma rację. Zaproponowałeś zakład. On go przyjął i wygrał. Jesteśmy biznesmenami. Naszym walutą jest nasze słowo. Jeśli tego nie dotrzymasz, nikt w tej branży nigdy więcej ci nie zaufa.
Tomasz, nie możesz mówić poważnie, krzyknął Krzysztof. To 3 miliony złotych. To była twoja decyzja, odpowiedział Tomasz chłodno. Powinieneś był pomyśleć, zanim otworzyłeś usta. A teraz masz wybór. Dotrzymać słowa jak mężczyzna, albo spędzić następne lata w sądzie, niszcząc swoją reputację, bo gwarantuję ci, że jeśli Markus pójdzie do mediów z tym nagraniem, będziesz pośmiewiskiem. Krzysztof patrzył na Tomasza, potem na Markusa, potem na swoich przyjaciół, którzy nagle znaleźli coś fascynującego do oglądania na swoich telefonach, unikając kontaktu wzrokowego. Wiedział, że przegrał. Dobrze, powiedział przez zaciśnięte zęby. Niech będzie, samochód jest jego, ale to nie koniec, Tomasz, zapamiętam to. Jak chcesz, odpowiedział Tomasz spokojnie. Krzysztof odwrócił się i wyszedł z salonu, trzaskając drzwiami. Jego przyjaciele pospiesznie poszli za nim. Gdy drzwi się zamknęły, w salonie zapanowała cisza. Potem jeden z pracowników zaczął klaskać. Potem kolejny. W ciągu kilku sekund cały personel salonu aplaudował Markusowi. Był to nie tylko podziw dla jego umiejętności technicznych, ale też dla odwagi, z jaką stanął przeciwko aroganckiemu milionerowi. Tomasz podszedł do Markusa. To było niezwykłe, powiedział. Przez 3 lata pracujesz dla mnie i nigdy nie wiedziałem, że jesteś aż tak dobry. No, ja po prostu robię swoją pracę, odpowiedział Markus skromnie. To było więcej niż praca. To była lekcja dla nas wszystkich. Tomasz zawahał się, potem dodał: Markus, chciałbym zaproponować ci awans, pozycję głównego inżyniera. Będziesz nadzorował cały dział serwisowy, trenował nowych mechaników, oczywiście ze znacznie wyższą pensją. Markus spojrzał na niego zaskoczony. Naprawdę? Naprawdę, powinieneś był mieć tę pozycję lata temu. Wybacz mi, że nie doceniłem wcześniej twoich umiejętności. Markus uścisnął rękę Tomasza. Przyjmuję, dziękuję. Ale największym pytaniem było, co Markus zrobi z Ferrari wartym 3 miliony złotych? Tej nocy Markus wrócił do swojego skromnego mieszkania w dzielnicy Praga. Agata, jego żona, czekała z kolacją. Ich córka Amelia bawiła się w salonie. Jak dzień w pracy? Zapytała Agata, całując go na powitanie. Markus uśmiechnął się. Niezwykły, muszę ci coś opowiedzieć. Gdy opowiedział całą historię, Agata słuchała z otwartymi ustami. Zdobyłeś Ferrari? Warte 3 miliony. Tak, technicznie jest moje, mam papiery, Tomasz wszystko załatwił legalnie. Co zamierzasz z nim zrobić?
Markus zastanowił się. Moglibyśmy je sprzedać. Za te pieniądze kupilibyśmy mieszkanie, zapewnili Amelii edukację, moglibyśmy w końcu spokojnie żyć. Ale, zapytała Agata, wyczuwając wahanie w jego głosie, ale myślę o czymś innym. Markus wyciągnął laptop i pokazał jej coś, nad czym myślał już od kilku godzin. To była strona fundacji zajmującej się pomocą imigrantom w Polsce, pomocy w nauce języka, znalezieniu pracy, adaptacji. Co chcesz zrobić? Zapytała Agata. Chcę sprzedać Ferrari, ale nie po to, żeby pieniądze zatrzymać dla siebie. Chcę je przekazać na fundację, żeby pomóc innym ludziom takim jak ja, imigrantom, którzy przychodzą do Polski szukając lepszego życia i spotykają się z uprzedzeniami, rasizmem, trudnościami. Agata spojrzała na męża z miłością i dumą. Jesteś pewien? To ogromna suma pieniędzy. Jestem pewien. Ta sytuacja pokazała mi coś. Krzysztof myślał, że może mnie poniżyć, bo jestem czarny, bo jestem imigrantem, bo jestem tylko mechanikiem. Ale okazało się, że moje umiejętności, moja wiedza, moja godność były silniejsze niż jego pieniądze. Chcę, żeby inne osoby w mojej sytuacji też miały taką szansę, żeby wiedziały, że ich wartość nie zależy od koloru skóry czy miejsca urodzenia. Agata przytuliła go mocno. Kocham cię i jestem z ciebie taka dumna. Następnego dnia Markus ogłosił swoją decyzję. Sprzedał SF90 kolekcjonerowi za 2,5 miliona złotych, nieco poniżej wartości rynkowej, ale szybko. Całą sumę przekazał Fundacji Pomocy Imigrantom. Historia rozprzestrzeniła się lotem błyskawicy. Media społecznościowe eksplodowały. Czarny mechanik poniżony przez milionera wygrywa Ferrari i przekazuje pieniądze na pomoc innym imigrantom. Takie nagłówki pojawiły się w gazetach, na portalach informacyjnych, w telewizji. Markus stał się bohaterem. Nie dlatego, że wygrał Ferrari, ale dlatego, że pokazał godność, klasę i altruizm. Ludzie podziwiali nie tylko jego umiejętności techniczne, ale przede wszystkim jego charakter. Krzysztof Nowak natomiast stał się pośmiewiskiem. Jego arogancja, rasizm i próba poniżenia Markusa wyszły na jaw publicznie. Kilku jego partnerów biznesowych zerwało z nim kontrakty, mówiąc, że nie chcą być kojarzeni z kimś takim. Jego reputacja ucierpiała nieodwracalnie. Miesiąc później Markus i Agata zostali zaproszeni na galę fundacji, której przekazał pieniądze. Było to eleganckie wydarzenie w jednym z warszawskich hoteli z setkami gości, polityków, działaczy społecznych, innych imigrantów, którzy zbudowali życie w Polsce.
Prezes fundacji, starszy mężczyzna o imieniu Jerzy, wygłosił przemówienie. Rzadko spotykamy ludzi takiej klasy jak Marcus Johnson. Mógł zatrzymać pieniądze dla siebie, nikt by go nie winił. Ale zamiast tego postanowił pomóc innym. Dzięki jego darowiźnie będziemy mogli pomóc setkom imigrantów w integracji, nauce języka, znalezieniu godnej pracy. Marcus pokazał, że prawdziwe bogactwo to nie to, co mamy, ale to, co dajemy innym. Gdy Marcus wstał, żeby odebrać nagrodę, ludzie wstali, aplaudując na stojąco. Stał tam, w eleganckim garniturze, trzymający rękę żony, z łzami dumy w oczach. Dziękuję, powiedział, gdy oklaski ucichły, ale chcę powiedzieć coś ważnego. Nie jestem bohaterem. Jestem tylko człowiekiem, który miał szczęście. Szczęście, że znalazł się w odpowiednim miejscu i czasie. Szczęście, że miał umiejętności, które okazały się wartościowe. Ale są tysiące innych ludzi, imigrantów, uchodźców, mniejszości, którzy mają takie same umiejętności, taką samą wartość, ale nie dostają szansy. Spotykają się z uprzedzeniami, rasizmem, wykluczeniem. Ta fundacja daje im szansę. I to jest najważniejsze. Po gali wiele osób podchodziło do Markusa. Byli wśród nich inni imigranci, którzy dzielili się swoimi historiami, dziękowali. Był tam też młody, czarnoskóry chłopak, może 17-letni, który podszedł nieśmiało. Panie Marcus, powiedział po polsku z mocnym afrykańskim akcentem, jestem z Konga. W Polsce od 2 lat. Mam trudności w szkole. Ludzie często na mnie patrzą dziwnie, mówią rzeczy, czasami myślę o rezygnacji, o powrocie, ale pana historia pokazała mi, że mogę tutaj zostać, że mogę coś osiągnąć. Markus położył rękę na ramieniu chłopaka. Jak masz na imię? Emanuel. Emanuel, słuchaj mnie uważnie. Twoja wartość nie zależy od tego, co myślą inni. Zależy od tego, kim jesteś w środku.